Witajcie, drodzy widzowie. Jestem ja, Stive, i moja przyszła, a właściwie już obecna żona.
To my z kimś jeszcze gramy?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiedziałem, Robin, gdzie jesteś?
<laughs> Robin to przeszłość, kochana. Ty jesteś... E...
Chociaż w twoim wypadku możliwe, że jest nawet Joyce Byers, więc gdzie jest Byersowa? Jeszcze nie dodali jej do gry. Halo.
Od Joyce to ty się odwal. Ona jest wspaniałą kobietą. Ona chociaż nie zabija swoich partnerów albo na Nostromo, albo e, na detektywistycznych e, e, po no, dochodzeniach. I e, kochaniutka Ready byś dała. <laughs> Dziękuję.
Chciałam poznać twoją żonę.
<laughs> Ja o tobie mówię.
To, to, to chyba się nam pomyliły wątki. Chyba jesteśmy w innym uniwersum.
E, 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 to ty jeszcze o tym nie wiesz, mogę ci na to papiery pokazać.
Bo chyba cały świat o tym nawet nie wie.
<laughs> Już wie, już się przestawiłem. <laughs>
I wszyscy tak samo są zniesmaczeni jak ja.
Wypraszam sobie.
Aż muszę sobie włosy spiąć, bo aż nie wytrzymię tego.
No, do niektórych czynności spięcie włos najlepsze. Na przykład do gotowania, bo jak wpadnie ci w rosół, to trudno się później je. Ostatnio ona ugotowała rosół. Wiecie, ile tam kłaków jej było?
To były twoje kłaki. Wsadzałeś głowę i wąchałeś, czy to rosło na pewno. Sprawdzałeś, z czego jest ten, ta zupa. Ja mówię z kury, a ty, a ty z jakiej kury?
Nieprawda! Jakby to były... Jakby to były moje włosy, to by były tam hektolitry lakieru i by się nie dało zjeść, więc to musiały być twoje włosy.
Chyba oleju.
<laughs> Ja, ja chociaż jestem, e, jak to powiedzieć, e, mistrzem e, układania włosów, że aż dzieciaki uczę tego.
Dzieci się uczyły układać puzzle, a nie włosy.
Ale w życiu im się przyda układanie włosów, kochaniutka.
Do czego?
Do wyrywania takich dupeczek jak ty.
Ojej, współczuję im w takim razie.
Współczujesz sobie?
Trafili na bardzo beznadziejnego nauczyciela.
<laughs> O nie. Wypraszam sobie. Jeżeli, jeżeli, drodzy widzowie, byście polecieli na moje e, podrywy, to zostawcie komentarz.
Ja cię przedstawiłem?
Aż mi się włosy rozpuściły od tego twojego <laughs> mało dobrego żartu.
A! Nie, po prostu jesteś kobietą, nie możesz się zdecydować, jak się ubrać na randkę z killerem.
No nie wiem, czy sobie je skrócić, czy mam mieć długie, czy spiąć je. No kurde, jakie to jest trudne. Trudna decyzja.
Wariatka.
Nie wariatka.
Wariatka, jeszcze w ubraniu Claire. Zerwała go z siebie.
No, robię cosplay Claire. Ty zrób cosplay Leona.
<laughs> Chociaż on trochę wygląda jak Leon.
No.
O!
Powinieneś wziąć... O Jezu, co tu się dzieje?
O! <laughs> Stevie dupeczki!
Co jest?
Stevie dupeczki.
Tego się nie spodziewałem.
O nie. Ciekawe, ciekawe czy mapę wezmą.
<laughs> Do czterech Hawkinsy, dawaj, weź, weź też Hawkinsa.
I, ka I każda ma inne, inne strój.
<laughs>
O Boże, jesteś taka piękna, że aż mi się w oczach rozdwoiło. Oj, chyba mi się kręci w głowie od tej miłości do ciebie.
Oh.
W świecie nie widzę nikogo poza tobą. <laughs> I to jest dowód. <laughs> Chyba umarła.
Co za człowiek.
No cóż. Może nie jestem człowiekiem.
Te Nancy nie chcą gadać.
I wszystkie pewnie wybrały ten. <laughs> Chciałem to zdrowo powiedzieć. Eee, Hawkinsa.
No, no to będzie pięć Hawkinsów. O nie!
<laughs> Co jest?
O nie! O nie!
Co jest? Co jest?
O kurde.
I Mori!
Co to, co to, co to za mapa w ogóle była ta trzecia?
<laughs> I Mori! To, to jest, to jest chyba to od rycerza, ale Mori jest!
Nie, jak od rycerza jest niby ten? Beczka jakaś z czaszkami.
Albo od Dredge'a.
Chyba Dredge'a, no.
Nie wiem.
Bo rycerz miał ten na coś tam square.
Wygramy? Wygramy? Wygramy, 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 wygramy. To będzie krótkie odcinek.
Nie, będzie R P D. Będzie R P D.
Czuję, żeby...
Mój cosplay Claire się przyda.
Trzeba... Czuję, że będzie jeszcze jedna gra, ewidentnie. <laughs> Jeszcze jak Mori jest.
Oh shit.
I nie mówię o tym z Big Mouth. Jest! Wygraliśmy!
Jest, udało się.
Tylko że killer wygra z nami też.
Alien!
O Jezu, jeszcze z Mori? Słyszałem go. Wszedł chyba.
Jak to się rozstawia? A tak, dobra.
Przecież ty wiesz, jak się rozstawia. Pokazałaś cenie z barb.
Gdzieś skoczył.
Był na górze. Strzeliło go w ten... W dupsko. I goni mnie! Ojej, to jest ten skin! To jest ta królowa!
Gdzie ty ganiasz się? Jeszcze królowa z Mori.
Dobra, nie trafił mnie. Idę do tych wieżyczek.
O nie, wszy- wszystkie wykorzystane wieżyczki.
To było głupie. To było głupie, co ja zrobiłem w tym momencie. To było głupie bardzo, co ja zrobiłem. Nie zdążyłem ustawić.
Ktoś nie trafił gena, bo widziałem, jak się pasek cofnął.
Dobra, trafiło go.
Ją, to królowa.
<clears throat> Ją. Faktycznie, kurowa. Nancy! Nancy, chodź mnie leczyć, Nancy. Nancy!
Jakąś drugą Nancy z Rosji goni.
Nancy Kołko, chodź tu. No chodź tu! Lecz mnie!
To jest noob.
O, w końcu. Pół dnia ją gonię, że mnie uleczyła.
A to killer cię goni, a nie. Ty surwa. Wiesz, jak się gra w tą grę, kochana?
Nie. Jak?
Geny się robi, ale widzę, że nie robisz.
No bo mnie leczą.
Od tego gniezdo jest.
<laughs>
Pozdrawiamy wszystkich oglądających mnie z Gniezna. Ciekawe, czy ktoś jest.
Myślałem, że powiesz mieszkańców Gniezna.
O, cześć, właśnie mieszkaniec Gniezna do mnie przyszedł. Za gotowe.
<laughs>
Ej, gdzie ona jest? Niby mieszkałem w, na tej mapie całe życie, a
To ty w Hawkinsie mieszkałeś?
tak,
W sensie w tym, tym laboratorium?
tak.
Faktycznie. Można by było cię pomylić z jednym z tych potworów z <laughs> Underworldu. <laughs> Trochę podobny jesteś do takich demogorgonów. Też ryczysz. Krzyczysz. Ja kręcę tu gena, pozwolę ci.
On chyba w las, w dziurkę. Idę się ciągnąć chyba.
Okej.
Chyba że Insidiousa masz. Bo z nim to się wszystkiemu wyprzy.
Słyszę go? Nie, poszedł.
Co to było? Czemu się nagle wieżyczka rozbroiła?
Nie wiem. W sensie ona tak nagle ten się upuściła, nie?
Rozbroiła.
Kurde! Jest to lama. No!
Idzie.
Ja nie wierzę po prostu w siebie.
Widziałem go. Nie chcę do szklarni.
Nie zna?
<laughs> Nie! Chociaż przy tobie, przy trzech Nancy naraz to jest to gwarantowane.
Faktycznie.
Czemu tu jest gen ukręcony? To kiedy go ukręcił bez mojej zgody? Idę ściągać.
Ja ściągnę, jestem blisko.
Ja już jestem.
Czekaj, bo ja mam z boosta do speeda.
Przepraszam. Nie zdążyłem. Czy ty nie trafiłeś, czy ona się ruszyła?
Nie, ona się puściła. Bo on ma chyba Sloppy Butchera, pewnie.
Wiedziałem, że wszystkie Nancy są puszczalskie. <laughs> To było chamskie.
What?
Chyba będzie mnie goniła.
Gdzie się słyszę, kurde.
Goni na szklarni.
Okej, dobra. Ty idę ściągnąć.
Najprawdopodobniej. Była na szklarni. Ja jej nie słyszę, to ona chyba się tepa. Albo? Słyszę.
Idę na górę kręcić tego gena z powrotem. A, kopnęła mi tego gena. A nie, dobra, on wybuchnął chyba.
Goni dalej. A ty na górę?
Na górze jestem, no.
To nie wbiegam na górę. Ale nie wiem, czy ona nie pójdzie.
Dobra. Przez chwilę była, ale olała temat.
Goni mnie.
Ja nie wierzę w siebie, nie? Ja tak nie trafiam skillchecków teraz.
Pokażę wszystko!
Skupić nie umiem. Co mówisz?
Pokażę wszystko.
Jak zwykle. Przecież tak mówię, więc wiedzą. Nie mam nic do ukrycia.
Zapomniałem, że muszę apteczkę zużyć przed tym, jak mi się... Nie wiem, przestałem mnie gonić, więc... O! A! Ma niszczenie się leczenia, jak się przerwie.
Tak, dlatego jej tak krzyknęło. No, czyli to jest to. Na szklarni jest skręcony gen?
Tak.
Okej. Gdzieś trzeba znaleźć jakiegoś gena.
Ona gdzieś tu jest. Hm. Chyba wszystkie są po tamtej stronie.
Gonicie?
Nie, nie goni. Goni nuba.
O, dobra. Trafiłem na nią. Shit, czemu ona mnie nagle goni? Co ja ci kurde głupia ruda małpo zrobiłem?
Może jej się mylą te wszystkie Nancy. Nie. Może postawię tutaj.
Ała! Ojej, zablokowałem się. <clears throat> O, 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 stój, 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 stój. Chodź, podleczysz mnie. Widzę, jak one biegają, kurde. <laughs> Przez tą empatię. <laughs> Ogólnie na chłopki się fajnie się gra na Aliena, ci powiem szczerze.
Jak to pierwszy z Mori skończę.
No, ten y, Rusek.
O, włączyło się. Włączyło.
Bo to wiesz co, może jest taki specjalnie, że wiesz, że co jakiś czas się wyłącza.
Idzie tu chyba.
Na chwilę.
A...
Gania tą, Ruskę.
Nie skorzystałem z leczenia z apteczki ani raz. Z apteczki, Boże, z szafki.
Gdzie jest jeszcze gen jakiś?
Nie wiem. To ty jesteś od logistycznego myślenia. Ja jestem od męskiej pracy fizycznej.
Od czego? Może i pracy fizycznej, ale tego drugiego to mi się wydaje, że nie. <laughs>
O, leczą obok mnie? Się leczę. Tak. O.
To gdzieś chyba gen musi być. Co to było? A teleportowało się. Teleportowała się.
Uratowałem jej ją.
O kurde.
Ale chyba padnie, bo przeszłem na wolno na ten. Chociaż?
Eee... Ogólnie na górę się opłaca wbiegać, bo jest wieżyczka ustawiona cały czas.
Robię jakiegoś gena.
Rosjanka goni.
Oj! Oj, oj, nie widzi. Wracam do tego gena.
O, mam tę brązową skrzynkę.
O, obok tam, gdzie padła, jest gen, tak. Tu już nie uratuję.
Uciekaj.
Tu, gdzie wiesza, to gen był. Prawie zrobiony. Lecę na szklarnię? Albo mnie nie goni. Może mnie nie widziała. Królowa Dagmara pierwsza. Nie, jest znowu. I czołga się.
Wiem.
Nie trafiła.
Okej, chodź, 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 chodź.
Wraca chyba.
<clears throat> Dobra, zdążę ją uleczyć. Mam tego boosta.
Próbuję tego gena. Znowu tu była, albo nie. Kręcę dalej. Znowu tu jest. Hopła. Idzie do mnie.
Okej.
Chyba.
Ale gdzieś jeszcze powinny być geny. Ja nie widziałem żadnego gena już więcej.
Poszła se.
Na szklarni to się nie uśmiecha królowej chodzić. Znowu tu jest. I znowu mnie goni. Albo nie? Pilnuję tego gena jak niepodległości. Znowu tu jest.
Ała.
A.
Dobra, zostawiła mnie. Mam jeszcze sprint bursta w zapasie.
Ja się gibkość naładować, ja cały czas jej uciekam.
Kurde. Gdzie są kurde te geny? Ty.
Goni mnie znowu.
No to na czas, kurde, próbuję grać chyba. Brigana zrobiła i no. Zadowolona z siebie. A tu jest gen.
Ten już przy szklarni. Ona tu jest cały czas. Wygania mnie do szklarni i
Dobra, nie pozwoli mi skręcić. Przy bramie jednej jest gen.
wraca do tego gena.
Znowu.
Robi to samo ciągle.
Goni mnie.
Ja się zastanawiam, ale ona przestanie. Ja się zastanawiam, gdzie są, no.
Nie, goni mnie nadal. Ty. Nie, zostawiła, dobra.
Kopła i poszła. Ja się zastanawiam, gdzie ten. Goni mnie. Przestała.
Dobra, to kręcę przy bramie tego gena.
Wraca.
Wszyscy są przy jednym genie.
Mam pół gena skręcone.
No ja się zajm...
Jakby się zajęli tam, to bym kurde skręcił tego gena spokojnie.
Niby się zajmują. Zajmujecie się bliźniaczki, ale...
O! Od tyłu mnie wzięła.
Nie. A mi nie pozwala.
Kurde, ała. Nie goni już. Potrzebuję leczenia.
E, na górę chodź. Jestem na schodach przy tym miejscu, jak cię...
Dobra, ja biegnę do typiary.
A.
Ja ją widzę. A nie, on ją goni! Dobra, idę kręcić gena.
Ach, ja już się zgubiłem. O, widzę. Kręcę. Przy bramie.
Okej, ja też idę. Przestają gonić.
A wiesz, z której strony było?
Yy, przy szklarni się ganiali. Jakoś.
O, goni. Uciekaj.
Dobra. Mamy. O Jezu, to jest hak! Przy tej bramie.
Ja chcę druga jest. To.
Ona kampi jak coś.
Okej. To co, poświęcamy cię?
Próbuję się może zdjąć. Może, może magiczne cztery procent zadziała. Nie, nie zadziałało. A! Insidiousa gra!
A. To otwieram od razu.
Yy, nie, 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 nie dacie rady, bo zablokowała wejście tutaj.
Nie, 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 nie damy.
Nie ma co, nie, nie uda wam się.
Chodź. Haha, zemsta za poprzednią grę. <laughs> Uciekłem z lepszymi, ładniejszymi Nancy-kami.
No to z nimi będziesz nagrywał kolejny odcinek.
Nie, przepraszam.
Mam nadzieję, że umiesz po rosyjsku gadać.
<laughs> E, e, pan z Kołkinsa mnie nauczył po rosyjsku gadać.
Mhm.
A, miała zielone mori.
Aha.
I nie użyła.
I czerwony ten.
Ale bardzo fajna gra była. Nie to co poprzednia. <laughs> No, jeżeli się podobało, to zostawcie znicza dla Nancy i jak nie macie w rozgrywce, to jesteś strasznie ciemna. Jak jesteś w rozgrywce?
Bo ja już, już, bo ja już jestem nieobecna, teraz grasz z tymi innymi Nancy.
E, to e, od następnego odcinka z, e, robię rosyjski content. Jeżeli się, jeżeli się podobało, <laughs> subskrybujcie, komentujcie, łapę w górę, nie żałujcie.
Rosyjska ruletka będzie. <laughs>
Zapraszam do Neixona aka Nancy Kołowrotek.
N- Nancyona.
Nancy Kołowrotek, widzicie? Tak mi zgrze-, zrzędziła po poprzednim odcinku, że nawet nie umiem zapamiętać jej imienia i żebym sobie ahoj mi tam do ogniska zrobił, to nauczyłem się i teraz już nie... Teraz jesteś jeszcze ładniejsza niż była.
<laughs> Ale wiesz, na co liczyłem, że będzie takie, takie... No cześć.
<laughs> Czekaj, jeszcze raz, odegrajmy to jeszcze raz, czekaj. No cześć, umówimy się?
Nie, to już nie jest takie...
Wre- wreszcie, wreszcie ktoś na moim poziomie przystojności.
To już nie jest to samo. To już nie jest to samo. Nie, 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 nie. Zepsułeś, zepsułeś, zepsułeś.
<laughs>
Dobra, Nancy wraca.
O nie! O, Nancy! Nancy Redfield! <laughs> Dobra, no to co? No to, no to...
No hej, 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 hej.
Cześć! No hej!